Peugeot dwa tysiące osiem PureTech sto S and S Allure to kompaktowy crossover, który łączy nowoczesny design z praktycznymi funkcjami. Osiągi i efektywność. Pojazd wyposażony jest w trzycylindrowy turbodoładowany silnik benzynowy o pojemności jeden i dwa dziesiąte litra, rozwijający sto kilometrów i maksymalny moment obrotowy dwieście pięć niutonometrów. W połączeniu z sześciobiegową manualną skrzynią biegów przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę w dziesięć i osiem dziesiątych sekundy i osiąga maksymalną prędkość stu osiemdziesięciu trzech kilometrów na godzinę. Średnie zużycie paliwa wynosi około pięć i pięć dziesiątych litra, sto kilometrów. A emisja C O dwa to sto dwadzieścia siedem gramów na kilometr. Wnętrze i technologie. Wersja Allure zawiera ekskluzywny system Peugeot i kokpit znak zarejestrowania, który obejmuje kompaktową kierownicę, konfigurowalny cyfrowy zestaw wskaźników trzy D, dziesięciocalowy ekran dotykowy H D. Wnętrze wykończone jest kombinacją tkaniny i skóry syntetycznej. Na wyposażeniu standardowym znajduje się również automatyczna klimatyzacja oraz chłodzony schowek. Praktyczność. Bagażnik oferuje pojemność czterysta trzydzieści czterech litrów, którą można zwiększyć do tysiąc czterysta sześćdziesiątego siódmego roku litrów po złożeniu tylnych siedzeń. Dwupoziomowa podłoga bagażnika umożliwia elastyczną organizację przestrzeni do przewozu różnych ładunków. Bezpieczeństwo i systemy wspomagające kierowcę. Model ten wyposażony jest w wiele systemów bezpieczeństwa, w tym czujniki parkowania z przodu i z tyłu, kamerę cofania, system monitorowania martwego pola, automatyczne włączanie świateł, sześć poduszek powietrznych, A B S, E S P, mocowania Isofix do fotelików dziecięcych. Design Peugeot dwa tysiące osiem Allure wyróżnia się reflektorami L E D z charakterystycznym motywem pazura, nowoczesną osłoną chłodnicy, siedemnastocalowymi felgami aluminiowymi. Wersja Allure oferuje wybór sześciu kolorów nadwozia, aby dopasować się do indywidualnego stylu. Podsumowanie. Peugeot dwa tysiące osiem PureTech sto S and S Allure to zrównoważony i elegancki crossover, idealny zarówno do jazdy miejskiej, jak i weekendowych wyjazdów. Oferuje oszczędny i niezawodny silnik, inteligentne i nowoczesne wnętrze, wszechstronny bagażnik, wysoki poziom bezpieczeństwa, wyrazisty i dopracowany design. Peugeot dwa tysiące osiem Allure. Styl, komfort i francuski urok w każdej podróży.